Doby i okoliczności będzie ciężko mi siebie uspokoić. Idę zrobić bajzel albo ja, albo ktoś skończy niczym Coley Sanders. Nieobliczalny od zawsze jak wśród wariatów testutę, a najwyżej będzie jadka jak w poranku kojotę. Domofon napierdala jak Tyson gołotę. Jeszcze nikt się nie odzywa, kiedy słuchawkę podnoszę. Na twarzy poker, w ręce mam młotek, Timberlandy na nogach, kurwa zrobię tam Golgotę. Miasto Boga, nie, tu raczej miasto Bogiem jest. Serce z kamienia, skażony wschodem, ten zatruta smogiem krew. Uwalnia w nas wrodzoną wrogość, gotowy na rzeź. Zamykam drzwi za sobą.
I need your help, can you save me? They out to get me, I'm about to go crazy. I came to you cause I don't know who else to run to. You gotta help me, ain't
Ktoś wpadł? Ktoś mi tutaj wpadł na live'a?
I'm gonna make it. I don't know how much longer I can take it. I'm knocking on your door, I'm hoping that you feel me. I need your help, don't let these motherfuckers kill me. These motherfuckers kill me.
W miarę długości życia wydłuża się lista wrogów. Paru dziś znów mnie szukało po nazwiskach w nekrologu. Jebać ich, każdy z nich czeka tylko na mój list za grobu. Przebacz mi, robię im wiekopomny mord w myślach jak szogun.
Czekajcie.
Może to jeden z nich trzyma młotek w ręce.
Czekajcie, czekajcie.
Może dziwnie to wygląda, może jestem szaleńcem. Schodzę spokojnym tempem, schody niczym tafla wody odbijają kroki, jakby cień mój miał się w nich utopić. Stan znajomy iść powoli, podpowiada doświadczenie. W końcu to me osiedle obeznane jest cieniem.
Siemano, siemano, Gabriel Auto Clinic.
Został może czeka na mnie odwet. Dla wrogów jestem skurwielem, co wdziera się do wspomnień.
Siema, siema.
Krew i klimat wokół, przekrwione białka, jakby rtęć podchodziła do oczu.
Siemanko, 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 witam serdecznie.
Usłyszę bałem amnezję jak Tokio. Skończył w sekundzie, jakbym pieprzył się z przyszłością. Zostało kilka metrów, w kilka sekund w umyśle życia przekrój.
Próbuję jeszcze włączyć tego...
Wybiegam z projektu, czas ostatecznej próby. Nagle słyszę, jak rap błaga, bym go ocalił od zguby.
I need your help, can you save me? They out to get me, I'm about to go crazy. They wanna take everything that I work for, and they be treating me so disrespectful. They don't love me like they used to. They don't love the culture like you do.
Czekajcie, czekajcie, spróbuję to coś tutaj...
I came to you because I know you love to feel me. I think the music industry is trying to kill me. They're trying to kill me.
Czekajcie, spróbujemy tutaj wpisać. Gdzie piorun? Siemano, siemano, siemano. Najlepszego na nowy rok. Też lecą serduszka, też fajnie leci. No zobaczymy, zobaczymy jak to, co tutaj ja wykombinuję. Go to live.
Kurwa jesteś?
To ja, hip-hop, nie poznajesz mnie?
Nie mogę tej kamery odpalić, Logic.
Jaki hip-hop, człowieku, w ogóle? Co ty do mnie mówisz?
Posłuchaj, musisz mnie uratować. Może teraz mnie nie kojarzysz, ale musisz to zrobić. Kurwa, nie rozumiesz? Oni chcą mnie zabić.
Ty, jacy oni w ogóle? Ty, człowieku, masz rozdwojenie jaźni.
Ja wiem. Kurwa, to brzmi niedorzecznie.
Okej.
Ale musisz mi zaufać.
Dobra. Gościu, gościu, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jeszcze raz od początku.
O cholera.
Jeszcze raz. O co ci chodzi?
No nie, to jest za bardzo napierdziane w tym komputerze, kurwa. To wszystkiego jest, a ciężko to wszystko zrobić. Siemano, siemano, siemano. To też się tapuje, cholera, no. Co bym musiał zrobić? Bym musiał przynieść laptopa, słuchajcie. I zobaczyć na laptopie się wtedy połączyć.
Oddechem miasta i głosem osiedla, kulturą prawdy, walki, potrzeby zwycięstwa. Jeszcze żyją świadkiem
No ale nic, no. Nie będę tu pajacował tutaj.
Wciąż deklarowali tobie wierność, kochali za szczerość, jakby każda z twych historii była dla nich epopeją. Twardo oddani ideom, gotowi za ciebie umrzeć, tylko powiedz, kto by chciał cię widzieć na pogrzebie w trumnie.
Jak zginiemy, to wspólnie, gdy się zakończy krucjata. Skoro zrobili z mojej kultury jebany lunapark. Byłem królem buntu świata, jego skazy Mufasa. Ich deklaracje były złudne jak hologram Tupaka.
Rap potomkowie Augiasza z zasad
Także tak, panowie i panie, jest 23 osoby. Na TikToku może trochę więcej, ale mówię, to jest mój drugi, dopiero drugi live na YouTubie i YouTube też mnie trochę to z tym wszystkim blokuje.
Begi na leginsy, patrzę jeszcze.
Underground na gender. Mam wiarę i nadzieję, że prawdziwy rap będzie trwał wiecznie. Zmienili monochrom na róż,
Skip.
Full capy na klipsy, begi na leginsy.
gandzie na kodeinę.
O jest, włączyła mi się kamera, słuchajcie. Jest kamera tutaj.
Że prawdziwy rap będzie trwał wiecznie.
Jesteś moją ostatnią deską ratunku w krainie dymów onic, tanich wersów i drogich trunków, więźniów kiczu, bezbarwnych wizerunków, bez prawdy, bez gustu, moralnych upadków.
Jest kamera, jest kamera, włączyła się, jestem. O cholera, Tomasz, dzięki ci, dziękuję ci bardzo. Jest kamera, słuchajcie. Jest kamera.
Ja to relik
Jest kamera włączona. Także powoli idzie. Kurde, dzięki, dzięki Tomasz.
Kiedyś milion wyznawców
Jak po Sylwestrze, no elegancko. U mnie to jest, no wiesz, no.
dał ci prawo
<laughs> Poszło się spać, dzisiaj się wstało. Jestem bardzo zadowolony z tego, że wstałem.
Dla mnie to jest kawał honoru, mój mikrofon to do grobu.
Dobra, kamera jest. Także powoli coś się robi, słuchajcie. Powoli coś się robi.
Ktoś to w końcu musi zrobić porządek.
Zmienili monochrom na róż, gandzie na kodeinę, underground na gender.
Full capy na klipsy, begi na leginsy, patrzę jeszcze.
Mam wiarę i nadzieję, że prawdziwy rap będzie
Zaraz zobaczymy. Mikrofon jest. Mikrofon jest. Siemano, siemano, siemano.
underground na gender. Mam wiarę i nadzieję, że
Prawdziwy rap będzie trwał wiecznie. Nie, nie ma takiej możliwości, by ktoś mógł cię zabić. Zapewniam cię, znam parę osób, które zawsze będą bronić twojego imienia, nawet jeśli
Ale coś się nie może odpalić właśnie. Coś tutaj ten...
Bez obaw, prawdziwy hip-hop nie zginie, póki jesteśmy tu my.
Czekajcie.
Chyba za dużo aplikacji otworzyłem. Ale nie, powoli coś się może zrobić. Siemano, siemano, siemano Dominik. <laughs> Na YouTubie. Coś tutaj nie tak z tym TikTokiem.
Ostatni prawdziwe się jest strach w myślach jak tęgu. Newschoolowcy mają minę jak dziwka po gangbangu. Dość mam sentymentu,
No czekajcie, uruchomię tego komputera jeszcze raz, restarta zrobimy.
zespołem, które
Zobaczymy, co tutaj będzie. Mówię, co to warczy? A to śmietnik mi warczy. Siemano, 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 witam. Dobra, niech się on uruchomi ponownie. O Jezu, nie. Tak, ten dzień dzisiaj to jak taka niedziela, kurde. <laughs> Ten dzień to jakby była niedziela jakaś. Cisza, spokój, pogoda zimno. Wcześniej trochę tam padało, tak jakby śnieg miał padać. Ojej. Ludzie chodzą po lesie, ludzie chodzą po lesie, kurde. Grzybów szukają może. Dawaj, zobaczymy, odpalimy go. Zobaczymy, co to wyjdzie z tego wszystkiego. Próbuję to wszystko jakoś poukładać. Właśnie tak nigdy nie mam czasu, żeby posiedzieć, żeby to wszystko zrobić. Pozdro 600. Siemano, siemano. Zobaczymy. Kamerę jakoś odpaliłem kamerę jakoś. Żeby to ustawić raz i już będzie później, wiecie, wiadomo, tak jak ze wszystkim jest. Tak jak i ze wszystkim też jest. Żeby tutaj właśnie leciał sobie tok tok. No bo musiał do brata zadzwonić, do Czarka. On to ogarnia. On puszcza też właśnie live i na TikToku, i na tym na raz wszystko robi. Obe studio. Niby 5 stopni jest na dworzu. Niby. Masz 67 lat? Może być, słuchaj, może być. Może być, że kiedyś dożyję może tego wieku. Udało się, udało się, ale chcę to zrobić jeszcze na TikToku, żeby poszedł mi live. Tylko że co chwilę jakiś błąd wyskakuje.
Cześć wszystkim, nie uwierzycie, co teraz odwaliłem.
O, Czarek robi live'a.
Następnie będziemy jechać na Holyhead, tam będziemy mieć też nocleg, dopiero wtedy dopiero.
Nie uwierzycie, Lamborghini z
Nie uwierzycie. Message.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Demontujemy wentylator.
Sprawdzamy kamerą endoskopową.
Poczekajcie chwilkę. Jeszcze raz tutaj spróbuję wpisać. O cholera, śpię na szmalu, jutro kupuję Ferrari. Kurde, Krzychu, no to zajebiście, gratuluję ci. Bardzo, bardzo dobrze. Okej, teraz spróbujemy. Poczekajcie chwilkę, poczekajcie chwilę, poczekajcie. Muszę coś... Logujemy się powoli, poczekajcie. No i co, zalogowało mi się czy nie? Jest. Okej. Ale ja tu mam już zainstalowany TikTok Live Studio. Nie, to Netflix mi się ładuje. Przepraszam was za to, że to robię teraz z wami, ale no. TikTok Live Studio, no ale to było zainstalowane już. Streaming. No nic, jeszcze raz zrobimy. Mam Krzychu, aha, mam forsę. No to kurde, bracie, no to co ja mam ci poradzić, no to... To bardzo dobrze, kurde. No dalej. Jestem ciekaw, czy to się odpali, czy nie, bo kurde, fajnie by było. Fajnie to by było na tym komputerze, fajna kamera, wszystko jest. Siemano, siemano. No kurde, no ktoś mnie tu tam wrzucił. Kurde. Tomasz, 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 kurde, dziękuję ci, bracie. Bardzo dziękuję. $3. Dziękuję ci bardzo.
Ok, TikTok Studio Live. Open. Open your mind. <laughs> Zaraz się okaże. Ok, login. Dobra, poczekajcie jeszcze raz. Spróbuję zeskanować. Sorry, że to tak robię właśnie na tym. No ale kombinuję jak koń pod górę. Kombinuję jak koń pod górę. Phone. Send the code. Poczekajcie chwilę, zobaczymy, czy mi coś. O kurde, Romano! Kurwa, dzięki! Okej. Okay. Dzięki ci, bracie. Dziękuję ci bardzo. Dobra. Okej, powoli, powoli, powoli. Dziękuję. Lechu, kurde, dziękuję wam, panowie. Test audio. Test audio zrobimy. Halo, halo, Domino's Pizza. How can I help you? <laughs> How can I help you? Czekaj ta, czekaj ta. Co jest z tą kamerą? Poczekajcie chwilkę. Przepraszam, że ja to tak robię na tej całej wizji. Nie mogę tej kamery uruchomić, kurczę. Czemu mnie ta kamera nie chce walnąć? Wszystko jest takie, kurde, skomplikowane. Na telefonie puścisz ciach i to leci. Go to live. Bym musiał naprawdę się, no.
A na komputerze jest dużo, dużo fajnych takich opcji. A czekajcie, czekajcie. Kamera, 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 Logic. Kamera, kamera, Logic. Cholera. Siemano, czarny szatanie, siemano. Witam, witam, witam. No nie mogę uruchomić tej kamery na tym. Full screen. O, jest! Słuchajcie, coś tu już jest. Coś tu już jest. Coś tu się robi. Dobra. Mamy tutaj kamerę. Z tyłu bałagan. Okej, okej. Sound. Mikrofon. Także powoli coś, słuchajcie, powoli, patrzcie, to jest, powoli coś tutaj robię, powoli coś tutaj robię. Gamoń, bo gamoń, ale coś tutaj się robi. No i co, go to live? Coś tu próbuję wykombinować. <laughs> Aha, okej, to już wiem, o co tu chodzi. Dobra, zobaczymy, czy się włączy. Czy mnie będzie w ogóle słychać tutaj. Bo TikTok ruszył. Jestem ciekawy, czy tutaj pójdzie to. Siemano, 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 kurde.
Okej, ktoś tutaj wchodzi. Nie wiem, czy mnie będzie w ogóle słychać, czy to w ogóle będzie. No nie słychać mnie pewnie, bo tutaj mikrofon co już trzeba mikrofon. Ten mikrofon nie działa. No widzicie, no gamoń jest ze mnie i to niesamowite. Add microphone. Select. Halo? 900. Teraz słychać mnie? O, teraz chyba coś tam poszło. Teraz chyba coś tam poszło. <laughs> Próbuję, wiecie, to ja próbuję to wszystko ogarnąć. Słuchajcie, to jest kamera właśnie z tego. Siemano, siemano, siemano. Także kamera, mikrofon jest chyba. Romano, dziękuję ci. Kurwa, Roman, dzięki, dziękuję ci bardzo. Także robimy live'a na TikToku i chyba na tym, tak? Na YouTubie jest, bo jest z telefonu, ale czy na TikToku jest? Czekajcie. Czy mnie słychać, czy mnie nie słychać? Czekajcie, spróbuję to wszystko jakoś tak poukładać tutaj. Pierwszy raz robię na tym, jak on się nazywa. Nie wiem, czy mnie słychać, słuchajcie, na TikToku. Głos jest właśnie, no ale na tym TikToku. Próbuję to odpalić, no nie wiem, no kurde, no nie wiem, co tu jeszcze mogę zrobić właśnie, żeby to było trochę lepiej. No ale nic, no to trzeba ćwiczyć, tak? Trzeba ćwiczyć, trzeba to sprawdzać, trzeba to włączać i się bawić tym, bo to nie jest takie aż takie proste hop siup. Dla kogoś, kto to robi pierwszy raz. Ja to pierwszy raz włączyłem na tym komputerze. Nie wiem, czy mnie widać w ogóle na tym. Czy mnie nie widać. Słychać? Tak? Czekajcie, a muzyczka jeszcze jak do tego wleci. Cholera.
No nic, trochę się pobawię, słuchajcie, trochę się pobawię tym. <laughs> Nie czuć.
Wielu liczy na ślepy fart, że kiedyś znajdzie na ziemi raj, kiedy nie
Czekajcie, gdzie ja tu jestem? Apel Romano widać i słychać, no i elegancko. To na pewno by było lepiej czytać tak. Okej, to muzyka tutaj leci, tutaj tego, a tu tamtego. Się uczę czegoś, nowego czegoś się uczę. To nie hybryda, ale też muszę się tego nauczyć. No nie jest, to zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak to będzie. Na tym TikToku i na tym YouTubie, żeby to razem było, jakoś nam to grało. Siemano, siemano. <laughs> Siemano, siemano, siemano. No ale dobra, to na razie i tak wyłączę tego YouTube'a. Wyłączę tego YouTube'a na razie, bo... Okej, log out. Log out. A jak tu zakończyć tego live'a? Exit now. Dobra, wyłączyłem chyba. Wyłączyłem. Dobra, TikToka wyłączyłem. Także coś nie coś tam porobię, coś nie coś popatrzę, słuchajcie, kurde, także już doszłem do tego, jak tą kamerę włączyć. Także będzie na pewno ciekawe. Się zrobi, się zrobi, wszystko się zrobi, kurczę, wszystko się zrobi, jeżeli już się powoli włącza, jeżeli to już tak uruchomiłem w taki sposób, że widać i słychać, to nie jest źle.
Kurde, jest i tak, słuchajcie, jest czwarta godzina, idę coś się zje, a na wieczór zapraszam was, kurde, dziękuję wam za wszystkie gifty, <laughs> za wspieranie kanału. Romano, Tomek, dziękuję wam bardzo serdecznie. Później zrobimy live'a jeszcze jednego i tu spróbuję to już wszystko ułożyć tak, żeby było fajnie. Idę coś zjeść. Wy też zjeście coś i dam wam odpocząć trochę od tej mojej gęby, tego mojego gadania. Norwegia, siemano, siemano. Na dwa telefony oglądasz? Wrzucimy i YouTube'a, i to. Ja zrobię to wszystko na komputerze. Ja zaraz posiedzę. Wrzucimy jeden monitor na TikTok, a drugi monitor zrobimy na YouTube'a. Już wiem mniej więcej, jak to zrobić, także ja jestem może gamoń, bo jestem gamoń. Chwilę czasu mi to zejdzie, ale to zrobię, kurde, ale to zrobię. <laughs> Także idę coś zjeść. Zapraszam was na później. Może ognicho jeszcze zrobię, pójdę na dwór. <laughs> Trzymajcie się, dziękuję wam bardzo.